No dobrze. Napisałem kolejną książkę. Znowu. Dla tych, którzy już teraz mają odruch wymiotny, spokojnie. Oddychaj. Nie będzie sprawdzianu z lektury, nie musisz się denerwować. To nie wyścig o Nagrodę Nobla. To tylko miłość bez gwarancji. Nie, to nie poradnik. Nie znajdziesz tam cytatów z Pinteresta, ani coachingowych mądrości typu pokochaj siebie, zanim pokochasz innych. To historia. Może prawdziwa? Z sensacją, napięciem i happy endem, który nie jest zasponsorowany przez filtr na Instagramie. I tak, to kolejna książka, nie pierwsza. Ale wiem, że dla niektórych każda następna jest jeszcze bardziej irytująca. Bo kiedy znajomy coś osiąga, trzeba bardzo mocno nie zauważać, żeby utrzymać status quo scrollowania. Nie ma sprawy. Można dalej lajkować motywacyjne grafiki i śledzić celebrytów, którzy nie wiedzą, że istniejesz. A mnie? Można pominąć. W końcu po co wspierać kogoś, kogo się zna, skoro można kliknąć serduszko u kogoś, kto nawet nie umie wymówić twojego imienia. Ale jeśli masz choć odrobinę ciekawości, jeśli nie boisz się przeczytać historii, która może ci coś przypomnieć, albo o zgrozo poruszyć, to kliknij ten link poniżej. Zaryzykuj. Nie lajka, nie komentarz. Tylko z ciekawości. Miłość bez gwarancji. Książka, która nie krzyczy, ale potrafi dać do myślenia. Link w opisie. Nie musisz się zachwycać, ale możesz się zdziwić.